Europa odpowiedziała na groźby Donalda Trumpa z przejęcia Grenlandii. Komisja Europejska zaapelowała o zerwanie umowy handlowej z Ameryką i rozpoczęcie wojny handlowej, jeśli tego chce prezydent Stany Zjednoczone Ameryki. W Danii i na Grenlandii masowe protesty pokazały sprzeciw wobec aneksji Grenlandii przez Amerykanów. Trump jednak nie ustępuje. Dzień wcześniej wprowadził dodatkowe cła wobec ośmiu krajów europejskich za to, że nie poparły jego pomysłu przejęcia Grenlandii. Trump do tych ceł dołączył nowe oświadczenie, w którym zasugerował, że Dania jest rzekomo nielegalnym właścicielem Grenlandii i że lepiej byłoby sprzedać wyspę Amerykanom, bo próbują to już od stu pięćdziesięciu lat. Ciekawe, że w Europie już otwarcie mówią, jeśli Trump chce wojny, to ją dostanie, ale Grenlandii nie przejmie. W każdym razie porozmawiajmy razem o najnowszych wiadomościach dotyczących Grenlandii, o tym, jak Trump ponownie agresywnie zaatakował Europę i co na to odpowiedział Bruksela. I od razu powiem, że kiedy będziecie słuchać tego odcinka, miejcie w głowie jedną myśl. Jeśli Trump próbuje ekonomicznie zdusić Europę dla idei przejęcia Grenlandii, to bez wątpienia uderzy to w europejskie wsparcie dla Ukrainy. A poza tym to po prostu spycha temat wojny Rosji przeciwko Ukrainie na drugi, a nawet trzeci plan. Nazywam się Aleksiej Pieczy. Porozmawiajmy o tym, ale najpierw proszę o subskrypcję kanału, lajka i komentarz. Zapraszam też na mój kanał Telegram Piechi News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco, gdy tylko się pojawiają. W sobotę prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump zapowiedział nałożenie nowych ceł na towary z kilku krajów europejskich, jeśli nie zostanie osiągnięte porozumienie w sprawie zakupu Grenlandii. Co więcej, Trump wyznacza nawet konkretne terminy. Oświadczył, że od pierwszego lutego wprowadzi dziesięcioprocentowe cło na wszystkie towary z Danii, Norwegii, Szwecji, Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Niderlandów i Finlandii. A jeśli do pierwszego czerwca nie dojdzie do sprzedaży wyspy, Trump podniesie cło do dwudziestu pięciu procent, a potem będzie je dalej stopniowo zwiększał. A Trump w swoim stylu zaczął wygadywać bzdury o tym, że rzekomo Stany Zjednoczone przez lata subsydiowały Danię. To samo twierdził o Kanadzie. W rezultacie Kanada zbliżyła się do Chin, a Trump dalej powtarza swoją tezę, że Ameryka rzekomo wszystkich utrzymuje. Już na początku zeszłego roku w odcinkach mówiłem, że chodzi nie o Trumpa, lecz o jego zwolenników. Warto zrozumieć, czym jest subsydiowanie, co to w ogóle oznacza i czym jest nierównowaga handlowa.
To jednak różne rzeczy. Trump, moim zdaniem celowo, nazywa to subsydiowaniem. Cytat Trumpa. Przez wiele lat subsydiowaliśmy Danię, wszystkie kraje Unii Europejskiej i inne kraje, nie pobierając od nich ceł ani żadnych innych form wynagrodzenia. Teraz po wiekach nadszedł czas, aby Dania zapłaciła, odwdzięczyła się. Ogólnie rzecz biorąc, polityka Trumpa coraz bardziej przypomina impulsywne decyzje nastolatka. Nawet w Białym Domu nie potrafiono wyjaśnić, czym są te nowe taryfy. Czy to jest dziesiąta taryfa oprócz już obowiązujących ceł? Czy to taryfa na oddzielne towary? Czy w ogóle coś innego? I jak się odnieść do tego, że przecież istnieje umowa handlowa między Stany Zjednoczone Ameryki a Europą, podpisana w zeszłym roku? Dlatego w Europie już oświadczono, że trzeba wyjść z umowy handlowej z Amerykanami i w przyszłości wprowadzić kary za jej naruszenie. Tak jak teraz zrobił to Trump. Podpisano umowę handlową z jasno określonymi ramami po negocjacjach. Potem Donald Trump budzi się i mówi: mam to gdzieś, tak chciałem. Wprowadzam na umowę handlową dodatkowe lub niedodatkowe. W każdym razie jakieś nowe cła w wysokości dziesięć. Jak do tego podejść? Jak z takim prezydentem można w ogóle prowadzić negocjacje i się na coś umawiać? Jak z takim prezydentem można podpisywać umowy, które przecież mają określony czas obowiązywania? Jak to w ogóle można robić? W Europie mówi się, że przy przyszłych umowach z Amerykanami trzeba jasno zapisać kary za złamanie umowy, bo bez tego nie ma to sensu. Co więcej, minister spraw zagranicznych Danii Lars Løkke Rasmussen oświadczył, że cła Trumpa były zaskoczeniem po konstruktywnym spotkaniu z wiceprezydentem Stany Zjednoczone Ameryki Jayem D. Vance'em i sekretarzem stanu Stany Zjednoczone Ameryki Marco Rubio na początku tego tygodnia. Tymczasem posłowie Unii Europejskiej wezwali do zawieszenia umowy handlowej zawartej przez Unia Europejska ze Stanami Zjednoczonymi w zeszłym roku. Ale to jeszcze nie wszystko. W swoim wpisie w mediach społecznościowych Trump również ostrzegł, że uwaga, rozmieszczenie przez kraje europejskie żołnierzy na Grenlandii stanowi, cytuję, bardzo niebezpieczną sytuację dla bezpieczeństwa i przetrwania naszej planety. Chociaż wysyłanie przez kraje NATO żołnierzy do udziału w ćwiczeniach na Grenlandii nie jest niczym niezwykłym. Wybór czasu tej operacji stanowi znaczącą demonstrację poparcia dla Danii i podkreśla napięcia wewnątrz Sojuszu Transatlantyckiego. Niemcy dziś zdecydowały się wycofać piętnastu swoich żołnierzy z Grenlandii, którzy przebywali tam kilka dni. Ale czym wysłanie NATO na Grenlandię zagraża przetrwaniu planety, Trump nie wyjaśnił. Rasmussen powiedział: zgadzamy się z Stany Zjednoczone Ameryki, że musimy działać więcej, bo Arktyka nie jest już spokojnym regionem. Właśnie dlatego my i nasi partnerzy z NATO zwiększamy wysiłki w pełnej przejrzystości wobec naszych amerykańskich sojuszników. Ale to oświadczenie nie przekonało Trumpa.
Dalej. Dodał, że Stany Zjednoczone starają się nabyć Grenlandię już od ponad sto pięćdziesiąt lat, więc Duńczycy powinni w końcu się poddać i oddać to prawo. Dalej, Trump uważa, że nowoczesne systemy uzbrojenia i obrona przeciwrakietowa, jak żelazna kopuła, sprawiają, że kontrola nad tym terytorium jest szczególnie ważna. Podkreślam, że żelaznej kopuły jeszcze nie ma. Równocześnie republikańskie media zaczęły nagłaśniać temat, jak Duńczycy przez wieki uciskali Grenlandczyków i że teraz przyjdzie Donald Trump i w końcu uratuje rdzenny lud Grenlandii. Ulubiona gazeta Donalda Trumpa, New York Post, niespodziewanie opublikowała materiał, który bardzo przypomina propagandę Russia Today. Sedno. Duńscy dziennikarze znaleźli kilku niezadowolonych Grenlandczyków i zrobili materiał, że Grenlandczycy wolą Amerykę. Nagłówek jest maksymalnie wymowny. Cytat. Mieszkańcy Grenlandii wystąpili przeciwko duńskiemu panowaniu po dekadach przymusowej sterylizacji i okropnych warunkach. Przytoczę tutaj trzy kluczowe cytaty z tego materiału. Cytat. Pierwsza, rodowita Grenlandka Amarok Petersen poznała wstrząsającą prawdę o tym, dlaczego nie może mieć dzieci i że winna temu jest Dania. Cierpiąc na poważne problemy z macicą, kobieta odkryła w swoim organizmie wkładkę domaciczną, o której istnieniu nie miała pojęcia. Nierównowaga szczególnie widoczna jest w rybołówstwie, najważniejszej gałęzi gospodarki Grenlandii. Elias Lunge, rybak z czterdziestoletnim stażem, stwierdził, że Grenlandczycy wykonują pracę, a Dania i korporacje zgarniają zyski. W części osad rybacy dostają jeden przecinek osiemdziesiąt sześć dolara za kilogram dorsza, a w Nuuk ta sama ryba kosztuje dwa przecinek dziewięćdziesiąt pięć dolara. Po przetworzeniu, obróbce i sprzedaży za granicę cena znacznie wzrasta. I trzeci cytat. Dla wielu mieszkańców Grenlandii zainteresowanie Stany Zjednoczone Ameryki było źródłem dyskomfortu, ale też wyjaśniło sytuację. Nie dlatego, że chcą aneksji, ale dlatego, że to pokazuje, jak mało autonomii tak naprawdę ma Grenlandia. Petersen stwierdził, że gdyby Dania uważała Grenlandię za należącą do Grenlandczyków, pozwoliłaby im samodzielnie decydować o swoim kraju. Wnioski z tego materiału możecie wyciągnąć sami, ale według mnie jest on bardzo manipulacyjny i sprowadza się do stwierdzenia, że Grenlandczycy są bardzo niezadowoleni z Danii. Dziś, osiemnastego stycznia, na Grenlandii i w Danii odbyły się protesty przeciwko groźbom Trumpa przejęcia wyspy i z postulatem, by obywatele sami decydowali o swoim losie. W Danii tysiące ludzi wyszło na ulice Kopenhagi, Aarhus, Aalborga i Odense, aby wyrazić solidarność z mieszkańcami Grenlandii. W stolicy Grenlandii, Nuuk, rozpoczął się protest.
Nastąpił ciekawy moment. Przed godziną czternasta zero zero na proteście zgromadziło się około pięciu tysięcy osób. Pięć tysięcy osób to znaczna część ludności wyspy, która oficjalnie liczy pięćdziesiąt sześć tysięcy mieszkańców, czyli w zasadzie to prawie dziesięć procent populacji, to dużo. I tak ludzie machali transparentami z takimi napisami jak Jankesi, wracajcie do domu oraz Grenlandia już jest wielka, czyli nie potrzebujemy Make Greenland Great Again. I tutaj propaganda New York Post rozbija się o jedno jedyne oświadczenie protestującej. Kamila Zizing, przewodnicząca Zjednoczonego Stowarzyszenia Inuitów, czyli rdzennego ludu wyspy, oświadcza, cytuję: Protestujemy przeciwko oświadczeniom i dążeniom Ameryki do aneksji Grenlandii, domagamy się szacunku dla Królestwa Danii i prawa Grenlandii do samostanowienia. Mam nadzieję, że pokażemy, jak wielu z nas wspiera Grenlandię. Przypominam też, że jest Inuitką i reprezentuje rdzenny lud. Europejscy przywódcy także szybko skrytykowali groźby Trumpa. Prezydent Francji Emmanuel Macron uznał je za nie do przyjęcia i zapowiedział skoordynowaną reakcję Europy w razie potwierdzenia. Dziś, nawiasem mówiąc, w Brukseli odbywa się nadzwyczajne posiedzenie i Macron już zapowiedział, że będziemy w kontakcie ze wszystkimi europejskimi przywódcami, aby zdecydować, jak skoordynowanie odpowiedzieć na groźby Trumpa. Premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer poparł tę opinię, mówiąc: wprowadzenie ceł na towary i usługi sojuszników w celu zapewnienia zbiorowego bezpieczeństwa NATO jest całkowicie niewłaściwe. Premier Norwegii Jonas Gahr Støre powiedział, że groźby nie występują wśród sojuszników. Prezydent Finlandii Alexander Stubb stwierdził, że lepiej rozwiązywać problemy między partnerami przez rozmowę niż presję. Przewodniczący Rady Europejskiej Antonio Costa oświadczył, że koordynuje wspólne działania państw członkowskich Unii Europejskiej. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen również wystąpiła przeciwko groźbie wprowadzenia ceł, stwierdzając, że podważają one stosunki transatlantyckie i grożą wprowadzeniem w niebezpieczną spiralę spadkową. W Parlamencie Europejskim uznano, że Trump przekroczył granicę, dlatego należy wstrzymać umowę handlową między Unia Europejska a Stany Zjednoczone Ameryki, dopóki Stany Zjednoczone nie zaprzestaną swoich gróźb. A to już setki i setki miliardów dolarów. Krótko mówiąc, w Europie postanowiono odpowiedzieć Trumpowi jego własnym językiem. Ale jeśli myślicie, że chodzi tylko o Grenlandię, to niestety nie. Trump wymyślił swoją własną Organizację Narodów Zjednoczonych. Trump proponuje utworzenie nowej Międzynarodowej Rady Pokoju, której członkostwo będzie kosztować co najmniej miliard dolarów.
Według projektu statutu Trump zyska pełną kontrolę nad organizacją, samodzielnie decydując o zaproszeniach, decyzjach i finansach. Formalnie decyzje będą podejmowane większością głosów, ale wszystkie one wejdą w życie dopiero po osobistej aprobacie Donalda Trumpa. Ciekawe, że kraje płacące miliard dolarów zostaną stałymi członkami organizacji, a reszta dostanie członkostwo na trzy lata. I w zasadzie już krytycy mówią, że to próba stworzenia nowej Organizacji Narodów Zjednoczonych, ale pod przewodnictwem samego Donalda Trumpa. Szczegółowo o tym pomyśle opowiem w następnym odcinku. Przyjaciele, napiszcie swoje opinie w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie lajka. Jeśli odcinek był interesujący lub przydatny, możecie wesprzeć kanał donatem lub subskrypcją, korzystając z linków w opisie filmu. To już wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, cześć!